Pan stworzył człowieka z ziemi i znów go jej zwróci. Odliczył ludziom dni i wyznaczył czas odpowiedni oraz dał im władzę nad tym wszystkim, co jest na niej. Uczynił ich groźnymi dla wszystkiego stworzenia, aby panowali nad zwierzętami i ptactwem. Przyodział ich w moc podobną do swojej i uczynił ich na swój obraz. Dał im wolną wolę, język i oczy, uszy i serce zdolne do myślenia. Napełnił ich wiedzą i rozumem, o złu i dobru ich pouczył. Położył oko swoje w ich sercu, aby im pokazać wielkość swoich dzieł. Imię świętości wychwalać będą i wielkość Jego dzieł opowiadać. Położył oko swoje w ich sercu. Czujemy to oko Boga w swoim sercu? Bóg położył swoje oko. Piękny hymn, rozmyślanie nad tematem stworzenia człowieka, jak Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, jaki człowiek jest piękny, wielki, jak bardzo podobny do Boga i spojrzenie zewnętrzne i wewnętrzne w tym czytaniu na człowieka, taki zachwyt nad tym, jak pięknie Bóg stworzył człowieka. I właśnie w tym stworzeniu jest to oko Boga, oko Boga, które Bóg położył w sercu człowieka, aby pokazać wielkość dzieł swoich. Imię świętości wychwalać będą i wielkość Jego dzieł opowiadać. Czyli to oko Boga to jest takie spojrzenie Boga na człowieka, na świat, na Boga, żebyśmy widzieli Boga, znali Boga. I rzeczywiście jak spojrzymy na ten świat i na historię i na rzeczywistość teraz, jest mnóstwo religii, ale właśnie to mnóstwo religii świadczy o tym, że człowiek gdzieś czuje Boga, widzi Boga i nie może żyć bez Boga, bez religii. Nawet jeżeli człowiek nie poznał Jezusa Chrystusa, nie poznał chrześcijaństwa, to poznał jakąś drugą religię, bo gdzieś czuje tę obecność Pana Boga. Nawet jak nie ma żadnej religii, to człowiek wierzy w jakąś wyższą siłę, w jakieś zabobony, w jakąś energię, gdzieś coś, co go przerasta, co jest trochę większe niż człowiek, w jakiś duchowy świat, którego nie widzimy, nie tylko materialny. Gdzieś człowiek to czuje, bo ma to oko położone w sercu, które widzi głębiej, widzi więcej, oko wiary. I też my mamy posługiwać się tym okiem, czyli patrzeć na rzeczywistość też takim spojrzeniem Boga. Jak Bóg patrzy na to? Jest takie spojrzenie czasem ludzkie, a jak zastanowimy się, a jak Bóg to widzi, jak Bóg na to patrzy, to widzimy coś zupełnie inaczej, zupełnie głębiej, szerzej, zupełnie inaczej niż tylko czysto po ludzku. Też o takim spojrzeniu Bożym usłyszymy dzisiaj w Ewangelii. Ale spróbujmy dzisiaj tak pomyśleć czasem, a jak na to wszystko patrzy Bóg? Jak mogę spojrzeć na to tym okiem Boga, tym spojrzeniem Boga na człowieka, na siebie, na innych, na to, co się dzieje w świecie, na cały świat, na piękno stworzeń, spojrzeć tym okiem, które Bóg położył w naszym sercu. Posługujmy się tym okiem, tym spojrzeniem Bożym, które jest w nas. A dalej w tym czytaniu na koniec Bóg mówi: Rzekł im: trzymajcie się z dala od wszelkiej niesprawiedliwości. Dał każdemu przykazania co do bliźniego. Dał przykazania co do bliźniego i żeby nie było żadnej niesprawiedliwości. Czyli jedno to jest to, żebyśmy widzieli Boga, drugie to, żebyśmy widzieli człowieka. Żebyśmy też żyli wspólnie, razem, jakoś mądrze w sprawiedliwości, miłości, żebyśmy słyszeli te przykazania, które Bóg dał co do bliźniego. Przykazania co do bliźniego, czyli że my mamy jakieś od Boga przykazania, które nam mówią, co my mamy robić, jak mamy żyć nawzajem ze sobą na tej ziemi, w tym świecie. Czyli te dwa spojrzenia, spojrzenie na Boga i spojrzenie na drugiego człowieka. Tak jak przykazania miłości Boga i przykazania miłości bliźniego. Dzisiejsza Ewangelia: przynosili Jezusowi dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Przyprowadzali do Jezusa dzieci, a uczniowie szorstko zabraniali im tego. Znów słyszymy, że zabraniali. Już niedawno, parę dni temu słyszeliśmy, że komuś zabraniali czynić cuda w imię Jezusa, bo nie chodził z nami. Zabraniali. Jezus mówi, nie zabraniajcie. Dziś znów zabraniają dzieciom przychodzić do Jezusa. Jezus mówi, nie zabraniajcie. Ale spójrzmy na to jeszcze inaczej. Dzieci chcą przychodzić do Jezusa. Tutaj widzimy też rodzice, którzy przynoszą, przyprowadzają dzieci, a uczniowie nie, mają swoje spojrzenie. Nie dopuszczają. Czasem tak jest, że dzieci jakoś garną się do Jezusa, chcą być w kościele, na katechezie, na mszy świętej, chcą coś poznawać o Panu Bogu. Czasem zaskakują jakoś swoją wiarą, tak jakby trochę Boga więcej, lepiej widzieli niż dorośli. A dorośli bardzo często ich hamują, ograniczają, nie pozwalają, zabraniają, nie przyprowadzają do Jezusa dzieci. I później, jak to dziecko już dorasta, rodzice już by chcieli, żeby to dziecko było wierzące, żeby chodziło do kościoła, już nie, już wtedy to dziecko już nie chce, bo nie zostało w tym wychowane, nie zostało mu to przekazane. Kiedy dziecko chciało, rodzice nie chcieli, kiedy rodzice chcą, dzieci nie chcą. Może trzeba pomyśleć o tym, żeby jakoś dynamicznie, żywo przekazywać wiarę dzieciom, wychowywać też w wierze dzieci, młodzież. I też czasem to jest taki problem, że z dorosłymi czasem jest większy problem niż z dziećmi. Bardzo często słyszę to od nauczycieli, od wychowawców, katechetów, że z dziećmi się można dogadać, ale z rodzicami to już jest dużo trudniej. Z dorosłymi jest dużo trudniej się dogadać niż z dziećmi. I często jest to, z dziećmi można pójść jeszcze krok dalej, ale są rodzice, są dorośli, są jacyś wychowawcy, babcie, dziadki, którzy zabraniają. Też słyszę czasem od jakiejś młodzieży, już wiele razy mi to się zdarzyło, że słyszałem od młodzieży, już taka dorosła, można powiedzieć, młodzież, wchodząca w dorosłe życie, Mają piękne myślenie, jakieś tak piękne wartości, do czegoś dążą, czegoś chcą, ale bardzo skarżą się na przykład na rodziców, na dziadków, na jakichś tam dorosłych, którzy ich krytykują, osądzają, że ty nie tak żyjesz, że ty nie tak postępujesz. A oni mają argumenty, czemu oni tak robią, że to nie jest głupie, co oni robią, ale jest jakaś krytyka, bo rodzice mają swoje spojrzenie, ty powinieneś robić tak i tylko tak. Może trzeba by trochę uwierzyć w tą młodzież, może trzeba im dać trochę więcej wolności. Niech trochę podejmują decyzje w swoim życiu, niech się uczą samodzielności. I niekoniecznie oni powinni żyć tak, jak to sobie zaplanowali rodzice czy dziadkowie. Oni mogą mieć jakiś swój sposób na życie i niekoniecznie on jest gorszy. To jest tylko spojrzenie dorosłego człowieka, który ogranicza często rozwój, rozkwit tego młodego człowieka. Może warto by tak jak Jezus dać więcej swobody, nie zabraniajcie im. Nie zabraniajcie im, niech się rozwijają. Owszem, czasem trzeba gdzieś zabronić, czasem trzeba w procesie wychowania mocno coś powiedzieć czy zadziałać, bo coś już się wymyka trochę zbyt daleko, ale czasem to nie jest wychowanie, a to jest przekazywanie swojego sposobu myślenia dzieciom. I też widzimy, że Jezus mówi, pozwólcie dzieciom, a uczniowie mówią, zabraniajmy. Czyli ci uczniowie czynią się ważniejszymi od Jezusa. Oni lepiej wiedzą. Jezus ma swoje spojrzenie, że trzeba dzieci błogosławić, że trzeba, żeby dzieci przychodziły. A uczniowie nie zapytali Jezusa, jak ty to widzisz, co ty o tym myślisz. Ale po swojemu, po swojemu. Czyli znów wracamy do pierwszego czytania, to oko Boga położone w sercu. Czyli spojrzenie Boga jest takie, a spojrzenie człowieka jest takie. Może warto by człowiekowi pomyśleć i spojrzeć przez to oko Boga. Jak na to patrzy Bóg? Jak to Bóg widzi? Może niekoniecznie to, co ja myślę, jak ja na to patrzę, jest rzeczywiście prawidłowe. Co myśli o tym Bóg? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Moi drodzy, tutaj w Rosji jest w katolickich parafiach jest peregrynacja obrazu ikony Salus Populi Romani, zbawienie narodu rzymskiego. Ikona, którą może znamy z Bazyliki Santa Maria Maggiore w Rzymie. Też kopia tej ikony jest jednym ze znaków Światowych Dni Młodzieży. Bardzo znana, bardzo stara ikona Salus Populi Romani. I to jest taki dar Ojca Świętego dla Kościoła katolickiego w Rosji, która peregrynuje w ciągu roku jubileuszowego po wszystkich parafiach katolickich w Rosji. I zaczyna tutaj pierwsze 3 miesiące są w naszej diecezji nowosybirsku i właśnie dzisiaj ta ikona jest w naszej parafii w Surgucie. Już 2 dni jeździ po naszej parafii po innych miejscach, a dzisiaj i jutro jest w Surgucie. I dzisiaj wieczorem o 18 godzinie naszego czasu będzie transmisja na naszym YouTube kanale i w grupie WKontakcie Będzie transmisja z mszy świętej, później różaniec, później jeszcze akatyst, modlitwa przed tym wizerunkiem ikony Salus Populi Romani, która peregrynuje po Rosji. Zapraszam Was na tę transmisję. Bądźcie z nami, łączcie się, módlcie się z nami, też będziemy modlić się za Was. Zapraszam serdecznie. Wszystkiego dobrego, niech Pan Wam błogosławi. Z Panem Bogiem.